Witam Was na moim nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaczynamy taką, można powiedzieć, serię, w której będziemy ozdabiać moje pierwsze strony do zeszytów. Wiem, że pewnie dużo osób takim filmikiem można zainspirować, więc nagrywam to tak wcześnie, jak najbardziej mogę, żebyście też mieli jakąś inspirację do tych pierwszych stron i ogólnie do Back to School. Tego nie będę już Was zanudzała, tylko bez przedłużania sobie już przejdziemy i dzisiaj zrobimy prawdopodobnie 3-4 strony i będzie to już pewnie druga część po prostu, w której robię też kolej te strony. Więc mam nadzieję, że Wam się takie odcinki spodobają i że zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, aby te filmiki się wybijały. A więc już na serio bez przedłużania zaczynamy. A więc zaczynamy. Zaczynamy od angielskiego, który już mam zaczęty, ponieważ nie nagrało mi się to, jak go robiłam. Po prostu Wam pokażę tylko, jak go kończę, to tylko to, co się udało uzyskać. I z uzyskanych rzeczy to mogę Wam przedstawić, co dotychczas zrobiłam, bo zrobiłam taki samolocik z, no, takimi chmurkami, taki samolot. Ja bardzo lubię taki styl, prawie co roku go wybieram. Akurat to nie jest żadnej inspiracji, nie wzorowałam się na nic. I tam mam na dole kaligraficznie brush penem napisane angielski, ale wy tego nie musicie robić kaligraficznie. Tak samo nie możecie robić go bardziej kolorowego, tego samolota lub chmurki inne. Ja te chmurki postanowiłam podkreślić takim kolorem zakreślacza Stabilo. I ten zakreślacz ma to fajnego w sobie, że po prostu cały czas fajnie pisze, nie zużywa się, nie przebija, więc mi akurat one najbardziej odpowiadają. I ten kolor, który używam, właśnie tego będę korzystała w tym zeszycie, ponieważ ja robię zeszyty jednokolorowe i dlatego większość moich stron jest szaro-biała i później dodajemy tam ewentualnie lekko koloru, lecz na przykład taki jak plastyka, technika, które też zobaczycie, będą troszeczkę też inne. Ja bardzo lubię robić takie estetyczne notatki w zeszycie i ogólnie estetycznie prowadzić zeszyt, a szczególnie od angielskiego. I ten samolot mi się mega spodobał i w ogóle ta technika. I po prostu poniosła mnie fantazja i robiłam takie właśnie różowe chmurki. Ale myślę, że one i tak fajnie wyszły, ponieważ miały takie, no, coś w sobie, co mi się bardzo podobało, bardzo. Więc tak to wyglądało. Mi się też bardzo podobało i teraz Wam chcę pokazać, że popatrz, na serio to nie przebija. Szczególnie w takich zeszytach jak zeszyty Oxford, w których po prostu nic, ale to nic nie przebija. Więc jest to naprawdę bardzo super. Bo jak widzicie, mam zeszyty Oxforda. Więc zaczynamy teraz kolejne, którą jest plastyka i ona również jest już zrobiona, więc tylko Wam pokażę, jak ją zrobiłam. Dałam sobie takie farby i paletę, też nic nie przebija, pędzel i tam miałam kaligraficznie napisane.
I teraz już przechodzimy do tego, co będziemy robić od początku w końcu, więc to jest technika. Technika jest taką rzeczą, tak samo jak plastyka, że nigdy nie wiem, czy robić pierwszą stronę, bo na technice często robimy na przykład pierwsze strony, ale tak na lekcji jako ocena, więc zawsze mam staranie dwie strony. Ale naprawdę mi się podobają. I właśnie te plastyka i technika zazwyczaj nie robię ich w takich stonowanych kolorach, tylko jednak dosyć mocno. I w tym momencie na tej stronie użyłam tylko zakreślaczy Stabilo, brush pena Pentel i ołówka Bika i gumki chlebowej Faber-Castell, jeżeli by kogoś to ciekawiło. Więc robię sobie taki lekki szkic, którego prawie akurat nie widać i to będzie ten kolor taki błękitny, bardzo ładny ogółem. Będzie właśnie moim przewodnim kolorem po tym zeszycie, ponieważ nie miałam takiego ciemnego fioletu, jeżeli chodzi o zakreślacze Stabilo i właśnie myślę, że fajnie by się było też zaopatrzyć w niego. Ale to mniejsza z tym. Ja robię takie, mam powiedzieć, plamę zrobiłam taką. Zaraz zobaczycie, co to będzie. Ja starałam się zrobić, bo mi się bardzo technika kojarzy z szyciem, dlatego zrobiłam coś w stylu takich łatek i będziemy je zaraz przyszywać. Dwie są takie jednokolorowe, a jedną zrobiłam taką bardzo ładną, kolorową, w kropeczki i właśnie teraz widzicie, takie miętowe, takie czerwono-pomarańczowe, można tak nazwać. I jeszcze tak wykolorowałam tło na niebiesko, więc takie, wiecie, kolorowa łatka, można tak nazwać, bo mi się to bardzo kojarzy z szyciem i pamiętam, że też szyliśmy na technice w tamtym roku. Mam nadzieję, że w tym też, a fajnie to wygląda, jest takie efektowne. I to również nie jest żadnej inspiracji, tylko po prostu ja sobie tak wymyśliłam to, więc to nie jest żadna inspiracja. I ostatnia jeszcze łatka, takie cztery łatki robiłam. I jedna, i teraz będzie taka w paski, można tak nazwać, ale nie do końca paski, bo nie wiedziałam w sumie, co zrobić. Użyłam takiego żółtego i takiego jasnego różu do zrobienia tego. I zobaczcie, takie jakby niby paski, a niby nie, takie dziwne, ale w sumie spoko, bo niektóre materiały też nie są jakoś mega logistycznie przemyślane. Teraz chciałam je wszystkie poprawić idealnie, żeby były takie, wiecie, fajne, poprawione, bo takie niepoprawione w ogóle się nie rzucają w oczy, a jednak ja lubię to, jak to jest mega fajnie poprawione. Niestety ja nie umiem za bardzo poprawiać, tam gdzieniegdzie były takie białe luki, które po prostu zostały, bo nie umiałam ich zrobić. No więc tak, teraz Wzięłam sobie taki koszyczek, ale akurat z niego nie korzystałam za bardzo teraz. Tylko wzięłam sobie brush pena od Pentela czarnego i pisałam sobie kaligraficznie technika, bo wszystkie moje zeszyty są fajnie kaligraficznie zrobione. Teraz gumką Faber-Castell, gumką chlebową, ale wy oczywiście użyjcie sobie, jakiej tam chcecie. Ja wymazuję cały ten szkic, bo tam sobie zrobiłam też szkic pod to, żeby wiedzieć, gdzie będzie ten napis. I teraz chciałam zrobić takie szwy, choćby one były zszyte, te kąski materiału. Więc takie jakby choćby były to szycie. I zastanawiałam się, jak to zrobić, żeby taki efekt uzyskać, ale zrobiłam takie, o widzicie, takie szewki, można tak to nazwać. A później chciałam zrobić takie jeszcze jedno i chciałam też, żeby coś było innego, lecz niestety mi za bardzo nie wyszło. Na tej różowo-fioletowej łatce zrobiłam takie trochę inne coś, ale nie za bardzo mi się to podobało. Wolę jednak ten szew, który zrobiłam na początku, więc taki zrobiłam też na ostatniej. Więc tak to wyglądało, mi się mega podobało, fajnie się to prezentuje i już wam chyba nie będę pokazywała, no nic nie przebija. I ostatni to jest taki jakby, można powiedzieć, na dzisiaj ostatni, można powiedzieć brudnopis, bo ja go robię jako brudnopis, ale moim zdaniem idealnie taka strona przydałaby się na przykład do WDŻ-u, do WOS-u lub do jakiegoś innego. Więc ja robiłam to do brudnopisu, ponieważ do WDŻ-u nie mam zeszytu, a WOS-a jeszcze nie mam. Więc taka inspiracja dla was, po prostu dla tych osób, które mnie oglądają, a są starsze. Więc sobie przy okazji zrobiłam takie do brudnopisu. I tutaj robię takie maziajki z różnych kolorów zakreślaczy Stabilo. Ale to akurat nie będą użyte tylko zakreślacze Stabilo, ale właśnie nie tylko, bo tam też pojawią się cienkopisy Stabilo, jakieś długopisy żelowe i inne takie. Właśnie teraz piszę sobie tym cienkopisikiem jakiś, robię takim po prostu maziaje, choćbym chciała coś przetestować, no dziwne troszeczkę, ale o, tutaj taki o cienkopis od marki Colorino. Jeżeli mi się uda znaleźć, to wam go wkleję, ale nie wiem, czego mi się uda znaleźć. Tutaj zrobiłam jeszcze taki brush penem coś takiego dziwnego, by to wyglądało ołówkiem nawet. Więc po prostu, żeby fajnie to wyglądało, to na serio fajnie to, tak wiecie, wszystko takie miało być delikatnie, ale też wiecie, takie no po mojemu po prostu. Nie będę nic więcej tak mówić, po mojemu po prostu. Takie no. Użyłam właśnie taki Big Gelocity do zrobienia niebieskim takich też maziai i czerwonym również. Jakby co, czerwony niby jest dla nauczycieli, ale my oczywiście też możemy sobie zrobić to tak, jak my byśmy chcieli. No i takie po prostu maziaje najlepiej się sprawdzają w tym.
Ale to na przykład możecie użyć do każdego przedmiotu, który byście nie mieli pomysłu tak naprawdę. I piszemy sobie kaligraficznie teraz brudnopis przy moim. Możecie sobie właśnie napisać, do jakiego przedmiotu to po prostu macie. Ja to tylko po prostu tak dam. Randomowo to jest po prostu taki pomysł, ale do przedmiotu, którego chcecie po prostu. Więc tak to wygląda. Mamy gotowe i fajnie zrobione. Więc to już jest taka ostatnia strona na dzisiaj, jak widać. Więc to wszystko. Dzięki za oglądanie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To były takie cztery różne strony i przepraszam Was za to, że ogólnie było dwie już prawie skończone, tak naprawdę dwie skończone prawie, a dwa takie zrobione dopiero, ale po prostu no nie nagrało mi się to. Ale nie przejmujmy się tym. Myślę, że i tak pokazałam Wam fajne inspiracje. Nie wiem, czy ten filmik nie będzie dla Was za krótki, ale będzie na pewno kilka części, które będą się pojawiać. Postaram się dwa razy w tygodniu, żeby był film teraz przez ten czas back to school, żebyście się umieli zainspirować. A więc do zobaczenia, dzięki Wam za oglądanie jeszcze raz. No i pa!